Przeżywaliśmy w ten weekend Akademię Dojrzewania, kolejną serię rekolekcji połączonych z warsztatami. Bliżej siebie, Boga, braci. Pracowaliśmy na relacjach, na tym, żeby odkrywać te relacje i pogłębiać relacje z Panem Bogiem, relacje ze samym sobą, relacje z drugim człowiekiem. Służyły temu warsztaty prowadzone przez psycholog panią Dorotę Tyliszczak i księdza Marcina Pasia, który też jest biegły w tym temacie, to duszpasterz młodzieży z diecezji gliwickiej. Ale także mieliśmy czas na modlitwę, medytację. Oczywiście w tym trudnym czasie też modliliśmy się o pokój na świecie, za wszystkich, którzy walczą na Ukrainie, za uchodźców. Staraliśmy się duchowo w taki sposób towarzyszyć tym ludziom, którzy cierpią w tym momencie. Pewnie każdy z nas też na jakiejś linii, w jakimś odcinku swojego życia jeszcze w inny sposób konkretny pomaga, ale tu chcieliśmy też tą modlitwą wesprzeć a właśnie tych ludzi cierpiących. Dobry czas, myślę. Dużo młodych ludzi, była nas tutaj ponad, ponad pięćdziesiąt osób i myślę taki, taki dobry czas na poznanie siebie głębsze i też na to, żeby się trochę zatrzymać i pogłębiać te relacje, o których wspomniałem.